Żyjemy w ciekawych czasach. Od wielu osób słyszę w tym ostatnim okresie, że doświadcza dosyć silnego oczyszczania. No tak to chyba można nazwać, tym bardziej, jeśli dotyka to niezależnie od siebie wielu, wielu ludzi. Tak naprawdę jest to oczywiście zupełnie naturalny proces, proces związany ze wzrostem Ziemi, ze wzrostem świadomości, ze wzrostem energetycznym całej ludzkości. No, te fale oczyszczania schodzą w różnych okresach, czasem są silniejsze, czasem słabsze i myślę, że w tych ostatnich dniach właśnie doświadczaliśmy takiej silniejszej nieco fali, która moim zdaniem wymywa jakby takie resztki różnych starych wzorców. Co ciekawe, bardzo często doświadczamy takich rzeczy, które wydawałoby się już są przez nas przerobione, przepracowane, oczyszczone, dawno załatwione. I to są tak naprawdę takie różne okruszki, które jeszcze zostały po naszej intensywnej pracy. Z reguły oczyszczanie nie trwa długo, to jest kwestia właśnie paru dni. Czasami jest to cała seria rozmaitych, drobnych, niewygodnych wydarzeń, które w jakiś sposób nas dotykają. No, u każdego to przejawia się inaczej, również dlatego, że każdy ma inne wzorce, w związku z tym każdy oczyszcza też coś zupełnie innego. Natomiast to, co ważne, to podchodzić do tego ze spokojem i ze świadomością, że właśnie po wymyciu tego wszystkiego ten proces się zakończy i nie będziemy musieli więcej doświadczać takich różnych przykrości. Natomiast chciałam Wam dzisiaj przypomnieć, że większość z Was ma odpowiednie do tego celu narzędzia, ponieważ cały proces oczyszczania tak naprawdę można przyspieszyć, wesprzeć albo nawet złagodzić tak, te wszystkie objawy, które są dla nas niekomfortowe. I tutaj przypominam wszystkim rejkowcom przede wszystkim, że praca z energią Reiki na poziomie drugiego stopnia fantastycznie pomaga w takich sytuacjach. Nie ma takiej rzeczy, takiego problemu, którego nie można by złagodzić, wyprostować, a nawet czasem całkowicie uzdrowić z pomocą właśnie energii Reiki.
Zaczynam od tej metody, ponieważ spotykam się, o dziwo, również z takimi przekonaniami, według których to Reiki wywołuje oczyszczenie. No oczywiście, że Reiki, praca z energią Reiki podnosi nasze wibracje, a każde podniesienie wibracji łączy się z jakimś tam ewentualnym oczyszczaniem, jeśli jest taka potrzeba. Ale przypomnę, że jest wiele metod, które podnoszą naszą energię, nie tylko Reiki. W związku z tym nie można twierdzić, że tylko Reiki nas oczyszcza. No nie jest to prawda. Natomiast to, co ważne, Reiki jest tą metodą, która może to oczyszczenie złagodzić, czyli zupełnie dokładnie odwrotnie. A zatem, jeśli pojawia się jakaś trudna sytuacja, no i właśnie domyślacie się, że jest to jakiś proces oczyszczania, w który właśnie weszliście, to wykorzystajcie Reiki. Zróbcie sobie zabieg Reiki na poziomie drugiego stopnia, żeby skutki tego oczyszczania złagodzić. Oczywiście w intencji możecie prosić dokładnie o to, co w danym momencie jest potrzebne, czyli jeśli oczyszczanie przejawia się w postaci problemów zdrowotnych, to możecie w intencji poprosić o zdrowie. Jeśli przejawia się w postaci problemów finansowych, to prosicie o poprawę finansów. Jeśli to są jakieś problemy w relacjach, tak, z rodziną, czy z szefem w pracy, czy z partnerem, to oczywiście prosicie o uzdrowienie relacji. Nie zawsze musicie jakby formułować intencje w taki sposób, żeby energia Reiki złagodziła sam proces oczyszczania. Natomiast warto pamiętać, właśnie ze wszechmiar warto pamiętać, że Reiki jest fantastycznym narzędziem, które pomaga zawsze i wszędzie w takim stopniu, w jakim tylko może pomóc. Oczywiście są ograniczenia wynikające z programu naszej duszy i z tego wszystkiego, co wiąże się jakby z naszym planem przepracowania na aktualne wcielenie. A zatem przede wszystkim Reiki, ale można też w tym czasie pracować na przykład z aniołami, z archaniołami. Aniołowie, archaniołowie też bardzo chętnie pomagają, łagodzą skutki różnych procesów oczyszczania, uwalniają nas od rozmaitych problemów, uzdrawiają nas na różnych poziomach, więc oczywiście polecam również jak najbardziej taką metodę, czyli metodę pracy z aniołami, z archaniołami i wreszcie praca z fioletowym płomieniem, czy ze złoto-fioletowym płomieniem. Często polecam tę metodę. Złoto-fioletowy płomień fantastycznie oczyszcza również rozmaite sytuacje. Złoto-fioletowy płomień, przypomnę, możemy wykorzystywać do oczyszczania siebie z rozmaitych problemów, ale również do oczyszczania właśnie sytuacji, niekomfortowej sytuacji, która w naszym życiu się pojawiła.
Metod jest oczywiście dużo. Możecie korzystać z takich, które są Wam bliskie, które są Wam znane, których tutaj na przykład w ogóle nie wymieniłam. Ja tylko przypominam, że te narzędzia istnieją, że te techniki istnieją i one są w zasięgu naszych rąk. Po to się tego wszystkiego uczymy, po to z tym pracujemy, żeby korzystać właśnie w takich okolicznościach, które są związane z jakimś oczyszczaniem, z jakimś dyskomfortem dla nas. Tak naprawdę nie po to uczymy się czy reiki, czy innych metod, żeby chować dyplom do szuflady i pokazywać tylko sąsiadkom na wieczorkach, tak przy herbatce. To jest po to, żeby z tego korzystać na co dzień, a szczególnie wtedy, kiedy dzieje się coś trudnego. No i oczywiście cały ten materiał jest również po to, żeby powiedzieć Wam, że można sobie pomóc, bo czasem o tym zapominamy. Pomimo tych wszystkich dyplomów, pomimo tych wszystkich ukończonych kursów, kiedy pojawia się jakiś problem, wchodzimy w emocje i to jest zupełnie naturalne. Wchodzimy w emocje i w tych emocjach po prostu cierpimy, tak, w jakiś tam sposób. Cierpimy, przeżywamy, martwimy się, denerwujemy, stresujemy i całkiem zapominamy, że mamy w zanadrzu fantastyczne narzędzia, które mogą nam pomóc i dzięki którym już po kilku godzinach czy po kilku dniach czujemy się zupełnie, zupełnie inaczej, czyli dobrze. Czyli wszystko wraca na dobrą drogę, wszystko się prostuje, naprawia i jest okej. Pamiętajcie, nigdy nie jesteście bezradni. Zawsze macie jakieś narzędzia, jakieś techniki, jakieś sposoby, żeby sobie pomóc. Pomagajcie sobie.